Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we're been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam, dzień się zaczął. Zaraz będziemy obadywać sprawę. Ja już tak wstępnie zwróciłem uwagę, co jest grane. To jest ślimak, który idzie do podajnika. Tylko teraz tak, on idzie do zbiornika czy do podsiewacza? A, to nie jest do zbiornika, ten jest od zbiornika. Czyli ten puszcza dalej na wialnię. Nie wiem, jak się to tam nazywa, zapomniałem. Tam jest dekielek, można odkręcić, bo tutaj jest pełno, pełno owsa teraz. Nie będę tak wysypywał, tylko coś podłożę. Dlaczego stanął? To jest pytanie, nie? No bo tak. Tutaj ten pasek zerwało, jest napinacz, to nie będzie ciężko. Tutaj te paski trzeba będzie zdjąć, też napinacz poluzować. I tutaj jest w ogóle to chyba do wymiany pasek już. <clears throat> I teraz kwestia jest tak. Tu jest sprzęgło. Jeżeli jest obciążenie na wałku, to ono przepuszcza na tej sprężynie. Ale stało się inaczej. Wyrwało całe te koło. I teraz kwestia jest, czy stanął wałek, ten ślimak, i przez to zerwało pasek, czy zerwało pasek i przez to wyrwało koło, ale ta druga opcja jest mniej prawdopodobna jednak. Czyli tutaj na tym ślimaku coś się pewnie dzieje. Koło jest do uratowania. Trzeba je tylko będzie skręcić na podkładki, poprostować i zakładamy dalej. No a pompa, no widzicie, z rana jakoś podniosłem na tyle, żeby można było jechać, ale po rozgrzaniu to on już jest całkiem nie do jazdy. Pompa jest akurat tutaj, w dobrym miejscu. No i co? No i pewnie, chyba że pasek się ślizga, bo jest luźny. Ale ja nie widziałem, żeby się ślizgał. Zaraz to trzeba będzie jeszcze obadać. Pompa jest do wymiany szybko. Tutaj nie ma filtra żadnego po drodze, bo to idzie tak. Tu jest zbiornik, od razu ze zbiornika idzie do pompy, z pompy idzie na rozdzielacz, z rozdzielacza idzie do siłowników. Nie ma nic po drodze, żadnych dławików, nic w tym stylu. Tutaj jest Rozdzielacz prosto. To jest akurat ta sekcja do tego. Tylko tutaj są takie dwie śrubki na imbus. Może tym się coś podkręca, żebym ja się znał. I to już jest powrót do... Nie, to nie jest powrót, to jest do motowideł podnoszenia, a powrót będzie tu. No, idzie do zbiornika prosto. Także tutaj nie ma nic, chyba że na tym rozdzielaczu coś można regulować, ale żebym ja się znał. Pewnie, kurczę, będzie trzeba... Już zresztą wysłałem zdjęcia do tego faceta, co ma części, taką pompę. Pasek pojadę zaraz dobiorę, ale żeby nie marnować dnia, bo tak, w nocy pokropiło. To jak ksiądz kropidłem, widać tylko takie ślady. Mi pokazuje deszcz, że będzie padał dzisiaj, jutro i pojutrze. I nie mam powodów w to nie wierzyć. Tak więc ja zmarnuję dzisiaj dzień na naprawę i tak nic z tego nie wyniknie, bo następne kilka dni raz, że będzie padać, dwa, że będzie musiał przesychać. Czyli ja biorę forsza, beczkę i akcja po ferment. No i już pada deszcz. No, na razie to kropi, nie pada, ale już i tak byłoby po koszeniu dzisiaj. Tak więc dobra decyzja. Już mam podpiętą beczkę, sprawdzę tylko światła. Dobrze jest, ja to lubię, ale to i tak w nocy. Jak jadę w ten sposób, a nie widać za bardzo tego. To nie, to zrobię normalnie. O! O, jest. O. Zawór zamknięty. Zamknięty. Można tankować. Pierwsze będę woził tutaj. Zastanawiałem się, gdzie lepiej. No i myślę, że tu będzie lepiej.
A dlatego, że skończę tutaj nawozić, to pójdę sobie na obiad. A po obiedzie pojadę na siemień. Wywiozę ze 3 beczki na hektar. To jest przed talerzówką. Czyli stalerzuję tą całą masę. Tej masy tam oczywiście dużo nie ma. Pożniwną. Lejąc to najpierw pofermentem, żeby to się dobrze rozłożyło. Miało z czego. A potem przed gruberem, bo to będzie chyba wszystko bez orce. Potem zdam jeszcze 3 beczki, czyli ogólnie będzie 6. To będzie całe nawożenie pod rzepak, pod korzeń. 6 beczek pofermentu. 5, 6, no zobaczymy. Zależy jeszcze na którym polu. Jestem z pierwszą beczką, tutaj co to wszystko jest porośnięte, co talerzowałem. Też będę lał, ale to już poleję na sam koniec. I stalerzuję to jeszcze raz już razem z całym polem dookoła tego obornika. Ten obornik jeszcze chcę tutaj wywieźć na to pole, no bo będzie mi najszybciej. Tą całą kupę na całą tą powierzchnię wypierdzielę pod domem i już. I później pójdzie gruber, a może orka, zobaczymy. Tak czy siak tutaj powiększam to pole i będzie 2 hektary. Tutaj na razie nie ma dwóch. Póki co leję na razie po ściernisku, a to sobie zostawię na koniec już objadę. Tak, muszę dobrać bieg na 3 beczki na hektar. To chyba był ten. Tak mi się wydaje. Wałek WOM 540. Zawór. Nie tak. Idzie.
Ładnie idzie. Za szybko chyba jadę jednak. Nie wiem, zobaczymy. No to te pole będzie testowe, ja muszę się też biegów nauczyć. Te pierwsze beczki to i tak są tylko po to, żeby materia się rozłożyła, żeby miała z czego. Te następne będą już... Znaczy z tych oczywiście też zostanie, nie? Ale te następne będą już takie głównie pod korzeń. Przypominają mi się stare czasy. Nie wiem, czy były dobre, czy złe. Fakt, że ten zapach, ta robota, mimo wszystko kojarzą mi się dobrze, bo to był start na emocje duże. Mimo wszystko zawsze będę te czasy wspominał dobrze. Sięga ponad pół pola, tak więc środek będzie zalany podwójnie, no. Nic nie zrobię, beczka leje na 15 metrów, pole ma 24. Nie da się lać węziej. Jestem z drugą, 50 minut zajmuje mi trasa w tą i z powrotem tutaj. Czyli nie jest źle, dziennie 10 beczek śmiało można wozić. A do wywiezienia mam ze 150 pod rzepak, czyli 1 500 000 litrów pofermentu. Jestem pofermentowym milionerem. Zlane jest bardzo dobrze, więcej nie trzeba jak na rozkład materii. Słoma jest cała mokra, nie ma tutaj prześwitu suchej gleby, jest rozlane całościowo. Czyli nic nie trzeba poprawiać, tak jak jadę, tak będę jechał. Najwyżej drugi raz pojadę tak samo i wyjdzie około 6 beczek, 5-6 beczek na hektar. To jest dawka, o tak. Azotu to jest potężna, potężna dawka startowa, tylko że ten azot jeszcze mi trochę ucieknie, nie cały będzie doprzyswajalny. Ogólnie nic nie muszę zmieniać. A, tylko muszę zmienić bieg. I jedziemy. Tak kropi, trochę pokropi, trochę przestanie, ale to nie jest pogoda na koszenie na pewno.
Do miedzy dobrze dorzuca, więcej nic nie trzeba. Czyściłem trochę po drodze w środku kabinę z kurzu. Nie chciałem chować w trasie jazdy, bo czuły ma skręt bardzo na tym siłowniku nowym. Oj, chyba wychodzi więcej jak 3 beczki. Żeby było 3 beczki, to akurat muszę do końca, do pola dojechać następną beczką. Jeżeli to się uda, to jest ok. Może być więcej, aby nie było mniej. Mam dobry czas jak na razie. Jest koniec lipca, ja już szykuję pod rzepaki. Chciałem zasiać jak najwcześniej. Jeszcze dzisiaj na siemień pewnie zawiozę dwie beczki. Zrobię ten taki zaułek z tyłu, co tam kosiłem pierwsze. A jutro dokończę. I tak myślę, ten Teksas, to co zacząłem kosić, tam ze 4 hektary, może nie ma 4. Ale też wywiozę od razu i stalerzuję. Już będę miał z głowy, nie? Nie przeszkadza, to i tak już wykoszone. A i tak pogoda nie pozwala na koszenie przez najbliższe kilka dni. Pompa będzie hydrauliczna w środę do odbioru. Bo jakby dobrze poszło, w czwartek kombajn byłby gotowy, bo jeszcze środę bym woził. A jeszcze z talerzówką muszę jeden dzień pojeździć te wszystkie pola. No i ten groch bym, oj groch, łubin bym stalerzował już w cholerę. Żeby te chwasty tam odbiły. Bo chciałem to Roundupem walnąć, ale to już jest martwe. Te pole z łubinem jest całkowicie szare, same łyko, same łodygi, to wyschło na wiór. Wszystkie chwasty wyschły. Nie ma sensu tego pryskać, bo to i tak nie żyje. Trzeba to stalerzować, co odbije, wtedy spryskać. A to i tak na wiosnę pod kukurydzę to jeszcze zdążę to obrobić. Tutaj jadę ze z górki teraz. Beczka się przechyliła wylotem w dół, czyli całego pewnie mi nie zrzuci. Chyba że zdążę dojechać pod górkę. Kurde, tam kupa słomy jest. Zapomniałem to zebrać. Może talerzówką porozciągam.
Poferment jest dobry, dobrej jakości. Ja to już poznaję po kolorze i po zapachu. Ma tak intensywny zapach, jak mocznik czasem się rozsypie gdzieś w jakieś miejsce, nie? I taki gryzący, gryzący zapach jest, to jest to samo teraz. Duża zawartość azotu ma. Nie, myślę, że jest ok. Zaraz za słupem będzie koniec pola. Pokropiło, pokropiło, trochę zwilżyło tutaj wszystko. Na ulicy mokro, kałuża, ale przestało. Ja właśnie zjadłem obiad i będę leciał dalej. Tylko jeszcze sprawdzę tutaj wszystko. O, to mi się zawinęło. Gawno. Zaczep jest super, mocny, wytrzymały. Forsz jest długi, fajnie pokonuje wszystkie nierówności. Ogólnie wkręciłem się. Powiem wam, wkręciłem się. Będę jeździł dzisiaj do oporu. Nie wiem, ile to jest opór, ale trochę pojeżdżę. Tutaj mi zostało 3 beczki. Gdzie ona będzie miała swoje miejsce? Tu? No chyba tu. Jak stąd. 3 beczki mi zostało po długości pola i jedną beczkę trzeba wywieźć na te tu z przodu, na tą zieloninę całą. Czyli jeszcze 4 tutaj. No to 4 godziny. A mamy 12:39. 13, czyli prawie że do piątej powinienem skończyć. I jeszcze sobie po piątej powożę na siemień, ale już tego nie będę nagrywał, tylko wrzucę film. No i jestem z ostatnią beczką, z ósmą. Leję tutaj z przodu.
8 beczek na 2 hektary to jest za dużo. Za dużo mi wyszło. Ale to już wiem, teraz będę jeździł dwójką, nie jedynką po prostu. Bo to ja na dwie dawki robię teraz tak, żeby ściernisko się rozłożyło. 8 beczek, znaczy 4 beczki na hektar to jest dawka taka, że można byłoby tak zostawić. To już byłoby nawożenie pod korzeń, nie? 4, nawet 3 od biedy. No 4 od biedy powiedzmy. Ja chcę tak celować 5-6. No to następnym razem będę musiał... Znaczy te pole, no to dobra, tutaj dam więcej i już. Ale tam w resztę będę celował tak, żeby 3 rozlać przed talerzówką i 3 rozlać przed gruberem, nie? Przed sianiem. Potem badylstwu. Ja wiem, że powinienem to opryskać Roundupem najpierw, ale jakoś zwalczę tak. Trochę mechanicznie, później rzepak dopryskam. Teraz pójdzie talerzówka, popadają deszcze, to trochę odbiję, później znowu to zwalczę. A na koniec przyjdzie siew rzepaku talerzowym siewnikiem, znowu trochę zniszczę. I na koniec opryskam 2 razy. Powinno pomóc. Zwłaszcza, że tutaj akurat to orkę planuję zrobić. Jednak kupę gnoju od razu przemoczę. Pewnie jesteście ciekawi, ile Fortschritt spalił. To już wam mówię, bo właśnie sprawdziłem. 9 beczek liczę. Wywiozłem 8, ale przy ostatnim tankowaniu pojechałem jeszcze na Siemień i z powrotem z przyczepą pustą i wróciłem pełną. To jest mniej więcej tyle samo kilometrów, trochę lżej. Co prawda, bo nie waży tyle taka przyczepa, co beczka z pofermentem, ale tam uznajmy, że to będzie jeden kurs. No to spalił 48 litrów. 48 podzielić na 9. 5,3 litra na beczkę wychodzi. 5,3 litra na beczkę.
To jest 5 razy 5, 25 zł, mniej więcej jedna beczułka. Dobrze mówię? Dobrze mówię. 25, no nawet średnio wyjdzie więcej oczywiście, bo teraz będę jeździł na siemień, ale też sprawdzę. Zatankowałem teraz do pełna, zatankuję po siemieniu. Ile beczek, ile do tego. Ja już będę miał wtedy rozeznanie co, gdzie, ile pali, ale mi się zdaje, że 25 litrów na beczkę to, oj, 25 zł na beczkę to nie jest dużo. Ja idę wrzucać ten film i jadę dalej na siemień. Nie wiem, ile będę jeździł, na razie mi się nie nudzi. To sobie pokursuję. Tak więc trzymajcie się i niech plon będzie z nami.